Siemano, siemano, dzisiaj tak piździ, że musiałem pasiaka na siebie założyć. Mam nadzieję, że u Was jest trochę cieplej. Witam oczywiście na kanale u Grubasa. Na wstępie jak zawsze gorąca prośba o zostawienie kciuka w górę pod tym filmem oraz zasubskrybowanie tego kanału, dzięki czemu cały projekt może się rozwijać. Wczorajsze nasze wyniki to po prostu tragedia. Po wczorajszych wynikach aż nabawiłem się zakoli. Może to było wcześniej, to jest już nieistotne. Istotne jest jednak to, że Betclic cały czas zwraca kasę za pierwszy, ewentualnie przegrany kupon, więc możecie sobie tutaj zagrać, jeżeli nie macie oczywiście konta, bez żadnego ryzyka. Jeżeli nie masz konta, chciałbyś się założyć, wystarczy, że wpiszesz podczas rejestracji nasz kod gruby kupon i będzie przysługiwał Ci zwrot za pierwszy, ewentualnie przegrany zakład. Następnie po założeniu konta wystarczy zagrać kupon za maksymalnie 57 zł i jeżeli coś po drodze się zesra, Betclic zwróci 5 dych na saldo depozytowe, 7 zł jest tutaj oczywiście podatkiem. Jeżeli kupon okaże się być wygrany, kasa jest Twoja, również można wypłacać, nie ma żadnych obrotów. Wszystkich zainteresowanych standardowo odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. No i oczywiście jeszcze konkurs, jak zawsze 5 dych do wygrania. Co należy zrobić, aby nie palczyć? Zostawić kciuka w górę pod tym filmem, zasubskrybować ten kanał oraz w komentarzu wytypać dokładny wynik i minutę pierwszej bramki. Oczywiście w dzisiejszym meczu pomiędzy Andorą a Polską typujemy do godziny 20:45. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie oraz bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie i jak zawsze wygrywa jedna osoba, która trafi dokładny wynik i będzie najbliżej pierwszej minuty pierwszej bramki. No to lecimy z kuponami na dzisiaj. Dzisiaj bez większych kombinacji, dubelek po raz drugi z rzędu, kurs 2,66 ze stówki, 234 zł na kuponie i pierwsza pozycja Mołdawia ze Szkocją. Stawiam tutaj, że Szkocja wygra to spotkanie z handicapem -1. Co prawda goście grają dosyć, dosyć minimalistycznie, niemniej tutaj gospodarze mają spore problemy w kadrze, tracą naprawdę bardzo ważnych czołowych zawodników. Jeśli chodzi o Szkocję, no to jest bardzo wielka mobilizacja, szczególnie wśród kibiców wybiera się ich bardzo, bardzo dużo do Mołdawii na mecz wyjazdowy. Myślę, że tutaj w końcu przełamią ten zły impas minimalistycznego wygrywania i wygrają co najmniej dwiema bramkami to spotkanie. I drugie zdarzenie również jako ostatnie, Andora Polska. Stawiam tutaj na powyżej 6,5 rzutów rożnych Polski. No tutaj w mojej opinii sprawa jest prosta. Jeżeli gramy z takimi drużynami, no to atakujemy praktycznie przez cały mecz i nabijamy sporo rzutów rożnych. W ostatnim meczu z San Marino nabiliśmy ich 15, z Andorą ostatnio było ich 13. Tutaj spodziewam się podobnego scenariusza i stawiam tutaj na linię 6,5. Tyle ode mnie, powodzenia.
Cześć i czołem, witam serdecznie, ode mnie dzisiaj overowo-underowy dubel, czyli na spokojnie grany under w meczu Anglii. Nie wydaje mi się, żeby tu była jakaś wielka strzelanina, po prostu wydaje mi się, że no Anglicy będą się oszczędzali w takim meczu, nie zawsze chodzi o to, żeby jak najwięcej goli nastukać. Nieco inaczej widzę sytuację w naszym meczu, gdzie tutaj no mam nadzieję, że pokażemy tą moc ofensywną, bo naprawdę mamy kim straszyć i mam nadzieję, że będzie taki głód bramek. Właśnie to tak wydaje mi się po prostu, że w Anglii, w meczu Anglii nie będzie takiego aż głodu bramek jak u nas, dlatego taki overowo-underowy kupon i za to trzymam kciuki, też trzymam kciuki za wasze kupony i życzę dobrego dzionka, pozdro, elo.
Cześć, drugi dzień zmagań w tej przerwie reprezentacyjnej na eliminację Mistrzostw Świata i taki dubel ode mnie. Po pierwsze, Mołdawia gra ze Szkocją i gram tutaj z wygraną Szkocji i over 1,5 gola. Szkocja nie powinna mieć problemów z najsłabszą drużyną w grupie, zwłaszcza że Szkocja koniecznie potrzebuje tutaj zwycięstwa, żeby dalej liczyć się w walce o baraże. No i over 1,5 gola. Myślę, że Szkocja nie pojedzie tam, aby wygrać 1-0, aby do końca meczu się martwić, tylko bardzo łatwo i bardzo szybko odskoczą rywalowi, no i zakończyć ten mecz wyższą ich wygraną. Drugie starcie. Austria gra z Izraelem, gram tutaj over 2,5 gola. Z jakiego powodu? Ponieważ obie drużyny są mocno ofensywne. Po drugie, pierwszy mecz między tymi zespołami w eliminacjach zakończył się wynikiem 5-2 dla Izraela. Także po pierwsze, moim zdaniem Austria będzie chciała na własnym stadionie koniecznie się zrewanżować rywalom, no a po drugie Izrael nie jest na tyle słabą drużyną, aby nie pokusić się o chociaż jedną bramkę na terenie rywala, także moim zdaniem to jest idealny przepis na over 2,5 gola. Kurs ogólny tych dwóch zdarzeń 2,44, więc za standardową stówkę do wygrania jest 214 zł i 72 grosze. Dzięki.
No i dzięki, że z nami byliście. Na zakończenie, jak zawsze, zapraszam wszystkich do naszych grup. Linki znajdziecie w opisie filmu. Przypominam jeszcze, abyście robili własne analizy. Grajcie za tyle, za ile możecie przegrać. Jeżeli coś się nie podoba, olewajcie po prostu. Tutaj nikt do nikogo nie będzie miał pretensji, ponieważ to są tylko i wyłącznie nasze subiektywne przemyślenia. Trzymam oczywiście kciuki za wasze kupony, jak i za nasze i widzimy się już jutro z okazji kolejnego odcinka związanego z reprezentacjami. Siemano!